Każdy kiedyś marzył, by rozkoszować się pięknem orientalnego ogrodu, by odpoczywać, przysłuchując się odgłosom wodospadu i podziwiając harmonię roślinnych kompozycji zainspirowanych przez naturę. Właśnie o tym myśleliśmy, projektując Osiedle Słoneczne. Osiedle Słoneczne, zlokalizowane po południowej stronie ulicy Słonecznej, łączącej Piaseczno z miejscowością Magdalenka, położone jest około dwadzieścia kilometrów od centrum Warszawy i dwa kilometry od centrum Piaseczna, sąsiadując z kompleksem Lasów Sękocińskich. Osiedle ma charakter kameralny i zaprojektowane zostało jako tonąca w zieleni oaza spokoju. Głównym elementem osiedla jest sztuczna rzeka płynąca wzdłuż zabudowań, zamknięta z jednej strony wieżą zegarową, z drugiej zaś małym wodospadem i ścianą lasu. Uliczka z płynącą rzeką i mostkami łączącymi ciąg pieszy z wejściami do budynków swoją dłuższą osią wyznacza kierunek północ-południe. Elewacje odbite w lustrze rzeki nadają całości niepowtarzalny charakter, tworząc unikalne dla inwestycji mieszkaniowych zagospodarowanie przestrzeni. Na terenie wewnątrz osiedla przewidziany jest między innymi plac zabaw dla dzieci oraz sztuczny staw z atrakcyjnie zaprojektowanym na styl japoński ogrodem. Dla mieszkań położonych na parterze budynków istnieje możliwość wykupienia własnego ogródka. W trosce o bezpieczeństwo mieszkańców dostęp do osiedla monitorowany będzie przez Agencję Ochrony, która z portierni będzie miała możliwość kontaktu z każdym mieszkaniem. Lokale mieszkalne o powierzchni od czterdzieści cztery i dziewięć dziesiątych metra kwadratowego do siedemdziesięciu ośmiu metrów kwadratowych. Plus trzy lokale dwupoziomowe o powierzchni sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt i sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych.